Zacznijmy od wprowadzenia do tej nierówności niewiadomej pomocniczej. Otóż niewiadomą pomocniczą będziemy chwilowo zastępowali tą potęgę. Więc zapiszemy pod spodem, że 2 do potęgi x to od tej pory niewiadoma pomocnicza t. Zapiszmy od razu założenie, że t jest dodatnie. T jest dodatnie dlatego, że spójrz, jeżeli w miejsce x podstawiamy dowolne liczby rzeczywiste, możemy tak zrobić, to wówczas tutaj po lewej stronie otrzymujemy wyniki dodatnie, prawda? Na przykład 2 do potęgi 1 drugiej to pierwiastek kwadratowy z 2, czyli liczba dodatnia. 2 do pierwszej to 2, liczba dodatnia. 2 do minus pierwszej to 1 druga, liczba dodatnia. Więc dla każdej liczby rzeczywistej wynikiem tego potęgowania jest liczba dodatnia. No a wynik to jest to, co mamy po prawej stronie równania, prawda? Więc to założenie jest jak najbardziej prawidłowe. I teraz wstawiamy do nawiasu w miejsce 2 do potęgi x literkę t, dodajemy do tego 3, następnie mamy 32, odjąć t, większe równe 0. Widzimy tutaj postać iloczynową funkcji kwadratowej. Żeby znaleźć rozwiązanie takiej nierówności, sprawdźmy miejsca zerowe. Czyli przyrównajmy każdy nawias do zera. Tutaj trójkę przenoszę na prawą stronę, mam minus trójkę. Tutaj mam minus t, na prawą stronę przenoszę 32, dzielę obustronnie przez minus 1, otrzymuję plus 32. Narysuję oś. Następnie narysujemy przybliżony wykres funkcji kwadratowej. Zwróć uwagę, że jeśli wymnożymy t oraz minus t, to otrzymamy minus t kwadrat, czyli przy t kwadrat mamy współczynnik a, który jest ujemny. A zatem ramiona paraboli będą skierowane w dół. O, w ten sposób. I teraz tak, tutaj mamy kółeczko zamalowane, tutaj mamy kółeczko zamalowane, ponieważ w tym miejscu jest dopuszczona równość. Tutaj zaznaczam minus 3, a tutaj 32. I teraz nas interesują te rozwiązania, które są nad osią t, ponieważ poszukujemy wartości dodatnich. Wszystkie wartości dodatnie lub równe 0 są tutaj. Więc przedziałem rozwiązań tej nierówności będą liczby należące do przedziału obustronnie domkniętego od minus 3 do 32. Do tego przedziału dopiszmy jeszcze ten drugi warunek, że t jest większe od zera. Jeżeli t jest większe od zera, to znaczy, że możemy tą sytuację opisać takim przedziałem. No, żeby nie było wątpliwości, to tutaj zapisaliśmy przy pomocy przedziału ten warunek. T większe od zera. Łapiemy oba przypadki klamerką i wyznaczamy część wspólną. Część wspólna jest od 0 do 32. W zerze mamy lewostronnie otwarty przedział, w liczbie 32 musimy domknąć ten przedział. No dobra. Otóż to, co zapisaliśmy tutaj, może też wyglądać w ten sposób, że zobacz, literkę t mamy między liczbami 0 i 32. Czyli t jest większe od 0 i zarazem mniejsze bądź równe 32. Następnie w miejsce literki t wstawimy 2 do potęgi x, czyli tutaj mamy 0, 2 do potęgi x mniejsze równe 32. Zapiszmy jeszcze 0, 2 do potęgi x i liczbę 32 zamieńmy na 2 do potęgi piątej. No i teraz rozwiążmy takie dwie nierówności, bo to jest nierówność podwójna, prawda? Czyli zapiszemy 2 do potęgi x większe od 0 i 2 do potęgi x mniejsze równe 2 do potęgi piątej. Czyli ja tą nierówność, tą tutaj, rozbiłem na takie dwa przypadki. 2 do potęgi x jest większe od 0 i 2 do potęgi x jest mniejsze bądź równe od 2 do potęgi piątej. No tutaj rozwiązaniem tej pierwszej nierówności jest x należący do zbioru liczb rzeczywistych. Bo przecież jeśli w miejsce x będziemy podstawiali dowolne liczby rzeczywiste, to po lewej stronie nierówności zawsze otrzymamy wynik dodatni, czyli większy od zera. Zatem każda liczba rzeczywista spełnia tą nierówność. Natomiast w tym drugim przypadku, zobaczmy, no tutaj musimy porównać wykładniki.
Pamiętaj o zasadzie, że gdy w podstawie potęgi liczba jest większa od 1, to wówczas porównując wykładniki potęg, czyli to i to, musimy przepisać znak nierówności. Bez zmiany. Po prostu przepisujemy. Ok, czyli tutaj mamy tą nierówność opisaną takim przedziałem od minus nieskończoności do piątki. No i teraz zbieramy oba przypadki w całość, to znaczy x należące do rzeczywistych oraz x należące do przedziału od minus nieskończoność do piątki i wyznaczamy część wspólną. I to będzie odpowiedź. A to może nawet pod spodem zapiszmy, że mamy x należy do rzeczywistych oraz x należy do minus nieskończoności, od minus nieskończoności do piątki. Częścią wspólną tych dwóch zbiorów będzie przedział od minus nieskończoności do piątki. I to jest rozwiązanie tego przykładu. Za chwilkę odcinki bonusowe, rozwiązania kolejnych przykładów.